Chciałbym Ci pokazać drugą metodę, a mianowicie metodę styku. Ta metoda polega na tym, że wszystkie przedmioty się w jakiś sposób stykają. Nie będę tutaj je zdradzał, żebyś miała pewne tutaj zadanie jednak do wykonania. Natomiast chodzi o to, żeby wszystkie przedmioty w jakiś sposób się dotykały, fizycznie się dotykały. Tam było tak, że była ta sama odległość, natomiast tu trzeba tak to połączyć w jakiś sensowny sposób, żeby było to e, zachowana ta moja zasada styku, którą nazwałem. Więc burzę tutaj porządek rzeczy i do dzieła, tak? Proszę bardzo. Zakładamy, że obiektywem możesz ująć w zasadzie, w zasadzie ile chcesz, można powiedzieć, nie? Zobaczmy, co z tego wyniknie. I ocenimy, kiedy wykonasz zdjęcie. Ocenimy efekt, kiedy wykonasz zdjęcie. Proszę bardzo. Chyba jeszcze na jeden, jeden. Będziemy fotografować z góry, żeby kompletnie uprościć sprawę, żeby to było najprostszy kadr świata. Możesz się tutaj oprzeć, nawet na, na tej drabince nie spadniesz, jest sprawdzone. No i teraz no, musisz odpowiednio skadrować. Dobrze. Co by można było tutaj zmienić? Chodzi tutaj, żeby jeszcze coś dodać swojego. Dałoby się uprościć na przykład tę kompozycję w jakiś sposób. Jakbyśmy zrobili tak na przykład, tak.
No to na przykład tu.
O, a to może nawet nie dawać, żeby się stykało, tylko żeby było tak. Zróbmy taką, coś takiego.
Albo może się w sumie tak stykać, co?
Albo może się tak stykać, o.
O.
Może tak, a może nie. No to zróbmy, jak już styka się, to niech się zestyka.
To już się niech styka.
Więc o, mamy coś takiego. No tutaj ewentualnie tak, tak?
Nie. Albo w tą drugą stronę może, wiesz, żeby było ten środek widać.
No tu akurat tak się złożyło, że w tym wypadku wszystko się nakłada jedno na drugie, ale to nie ma żadnego znaczenia. No i mamy, proszę bardzo, to jeszcze troszeczkę krzywo jest, gdzieś tam wyprostujemy delikatnie, o, w ten sposób. I jeszcze poproszę jedno zdjęcie. Troszeczkę jest nam tam coś krzywo wyszło, ale nie szkodzi. No dobrze, więc mamy tutaj zastosowaną tę metodę i również w tej metodzie jest jakiś zamysł. Jeżeli wszystko się styka, to się wszystko styka i niech tak zostanie. No tutaj mówiłem, że ewentualnie można było ten drobniejszy element, tę obieraczkę tutaj odsunąć, a poszliśmy całkowicie jakby w stykanie, nachodzenie się i tak dalej. Więc jeżeli będziesz się tego trzymał, takiej prostej zasady będziesz się trzymać, no to wtedy masz tutaj zapewniony sukces. Dziękuję bardzo.